Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku S P K T V. Dzisiaj mamy dwudziestego piątego marca. Dzisiejszego dnia imieniny obchodzą Łucja, Małgorzata, Maria, Mariola, Nikodem. Dzisiaj także obchodzimy Międzynarodowy Dzień Solidarności z uwięzionymi i zaginionymi pracownikami O N Z. Obchodzimy także Międzynarodowy Dzień Pamięci Zniesienia Handlu Niewolnikami. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku Henryk Jabłoński został mianowany przewodniczącym Rady Państwa. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku założono Ruch Obrony Praw Człowieka i Obywatela R O P C I O, ROPCiO. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku rozpoczęła się oficjalna wizyta brytyjskiej pary królewskiej. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku Sejm R P A przyjął ustawę o ustroju miasta stołecznego Warszawy. W tym roku urodzili się także Krzysztof Antoni Szembek, Tomasz Aleksander Dumas, Antoni Calebota. W tym roku także zmarli Kazimierz Józef Dąbski, Aleksy Drenianowicz, Józef Kariot. A teraz czas na coś dobrego. Mm, nie, nie, jeszcze raz. A teraz pora na coś słodkiego. Babeczki waniliowe. Składniki. Dwie szklanki mąki, dwie łyżeczki proszku do pieczenia, pół szklanki cukru, dwie łyżeczki cukru waniliowego, jedno jajko, pół szklanki oleju, jedna szklanka mleka. Piec dwadzieścia pięć minut w stu osiemdziesięciu stopniach Celsjusza.